Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie i cieplutko na kanale Board Games T V. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać taki poradnik, poradnik, polecajkę, jeżeli chodzi o prezenty w postaci gier planszowych pod choinkę. Będzie to taki prezentownik, który będzie skierowany dla osób, które nie grały jeszcze w gry planszowe, a chciałyby podarować jakąś planszówkę osobie, jakimś swoim bliskim, dzieciom, rodzinie, znajomym, gdzie by poka- żeby pokazać, że planszówki to nie tylko monopol, rzucanie kostką, Chińczyk czy jakieś proste gry karciane, ale coś ciekawszego i które może wciągnąć innych graczy do naszego wspólnego hobby. Na tą polecajkę zacznę od gier dla tych najmłodszych graczy, więc zamiast takich podstawowych rzeczy, które kupujemy dzieciakom, typu lalka, pistolet, samochodzik, jakaś kolejna zbędna zabawka, których mają dzieci mnóstwo, może to być właśnie planszówka, która przyciągnie do... i razem usiądziemy razem z tymi dziećmi i razem będziemy wspólnie spędzać czas. Więc zaczynamy pierwszą z takich gier dla dzieci, jest to Splendor Kids. Gra, która jest odpowiednikiem e, troszeczkę gry dla starszych osób, niemniej jednak dostosowana właśnie dla dzieciaków. Gra, w której gracze wcielają się w różne postacie, które będą podróżały, podróżowały po krainie Splendoru do właśnie zamku, do królowej i będzie to taki wyścig, kto pierwszy do tego zamku dotrze, ten wygra. Po drodze gracze będą zbierali różne e, żetony żywności i dostarczali je do wiosek, zamków poprzez różne drogi. Gracze będą musieli wybrać, którą ścieżką chcą dosta- do, się dostać, będą musieli kombinować, w jaki to sposób zrobić. Gra jest wykonana przepięknie. Mamy grube żetony, fajną wypraskę, jest bardzo kolorowa, e, ma również różne warianty rozgrywki, więc e, bardzo prościutkie zasady. Gra jest od szóstego roku życia, ale również i pięciolatki spokojnie sobie myślę, że dadzą w tą grę dać, e, powinny dać sobie radę. Gra jest również bardzo szybciutka, trwa do pół godziny, więc e, będzie to fajna taka e, gra, która może wprowadzić wasze pociechy do gier planszowych, który usiądzie i zacznie coś sobie tam e, kombinować, ale przy bardzo fajnej atmosferze rodzinnej.
Kolejnym tytułem dla tych najmłodszych graczy, który chciałbym Wam pokazać, jest to gra, która również ma swój pierwowzór, jeżeli chodzi o gry planszowe dla starszych graczy. Tym, tą grą jest Moje pierwsze zamki Burgundii od wydawnictwa Ravensburger. Gra jest od piątego roku życia, także widzicie, tu też naprawdę można z bardzo młodymi dzieciakami sobie pograć. Gra, która jest, jak widzicie, bardzo kolorowa, bardzo przyjemna dla oka. Dzieciaki, kiedy widzą tę grę, będą naprawdę zachwyceni. Jakość wykonania tej gry jest rewelacyjna w środku. Gra jest o zamkach z piasku. Jest to gra troszeczkę memory, więc pod tymi zamkami będą pokrywane różne ozdoby, więc musimy odpowiednio pamiętać, w których zamku znajduje się dana ozdoba, żeby móc ją zdobyć, ponieważ naszym zadaniem jest ozdobić naszą wioskę na zbliżającej się imprezie na plaży i organizowaną przez Królową Krab. Więc temat jest również bardzo fajny, śmieszny. Dzieci się cieszą z tego. Jest też to tutaj takie troszeczkę kombinowanie z kostkami, dobieranie kolorów do odpowiedniej akcji, transportowanie tych zdobytych ozdób do naszej wioseczki, ozdabianie ich, zapamiętywanie, gdzie znajduje się dane zwierzątko, żeby móc je do nas przyciągnąć. Bardzo prościutka, przyjemna, przepięknie wykonana gra, również z kilkoma wariantami rozgrywki, więc tutaj pięciolatkowie, siedmiolatkowie znajdą coś ciekawego. Również fajna gra wprowadzająca właśnie tych najmłodszych graczy w nasze tutaj hobby planszówkowe, także to też mogę Wam bardzo gorąco polecić. Jeżeli szukacie jakiejś gry, którą chcecie, żeby zagrać wspólnie, to również mam dla Was taką propozycję. Jest to fajna gra detektywistyczna dla dzieciaków, gdzie gracze rozwiązują różne zagadki, różne sprawy i jest to gra Micro Macro Kids. Micro Macro Kids y, y, posiada dużą taką mapę, naprawdę prawdziwą mapę, kiedy ją rozkładamy na stole, na ziemi, robi ona fajne wrażenie. I dzieciaki przy tej grze naprawdę fajnie się bawią. Jest to gra, która polega na tym, że mamy księgę dwudziestu dwóch ciekawych, bardzo czasami śmiesznych spraw do rozwiązania, przystosowanych ewidentnie dla tych najmłodszych, bo gra jest od szóstego roku życia. Również ta gra posiada swój odpowiednik dla starszej grupy wiekowej. Gra, która pozwala działać w grupie, gdzie wspólnie staramy się rozwiązywać tą zagadkę, przechodzić każde kroki danego, danej sprawy. No i oczywiście, kiedy uda nam się to wszystko rozwiązać, jest wielka radość całej grupy. Gra posiada również różne e, poziomy trudności i długości rozgrywki, więc możemy sobie zagrać w krótką sprawę, która trwa dziesięć piętnaście minut, albo w dłuższą sprawę, która zajmie dzieciom nawet trzydzieści czterdzieści minut rozwiązywania. Także to też jest bardzo fajna propozycja dla tych najmłodszych graczy.
Kolejnymi grami, które chciałbym Wam pokazać, będą to gry, które są już e, grami dla tych trochę starszych, które będą grami rodzinnymi, familijnymi, z, z prostymi zasadami, ale dających sporo satysfakcji, e, ale nie przeciążających nasze głowy, które usiądą w, osoby w różnym wieku, czy to młode, starsze, rodzice, dziadkowie, ale wspólnie będą się przy tej grze bawili bardzo fajnie. Więc zaczynamy. Pierwsza z nich jest to gra, która wyszła również niedawno za pośrednictwem wydawnictwa Rebel. Jest to gra Trekking przez świat. Gra, w której gracze, jak sama nazwa mówi, podróżują przez świat. Gracze będą odwiedzali przeróżne e, ciekawe miejsca, bardzo znane, jak wieża Eiffla, Wielki Kanion, Wielka Rafa Koralowa, Plac Czerwony, e, Wielki Mur, no wiele, wiele e, istotnych rzeczy na przeróżnych kontynentach. Gra, w której gracze będą musieli optymalizować swój ruch, gdzie chcą się poruszyć, jakie miejsce odwiedzić. Będą zbierali pamiątki, będą e, spotykały ich różne wydarzenia, które przyniosą im korzyści w późniejszej grze. Będą odwiedzali, będą uczestniczyli w wycieczkach, gdzie muszą oczywiście zapłacić za bilet wstępu, aby odwiedzić taką wycieczkę, ale taka wycieczka da nam również punkty. Przy okazji wycieczek i odwiedzania miejsc zdobędą pamiątki. No i przy tym wszystkim będą starali się oczywiście jak najbardziej zdobyć jak najwięcej punktów. E, więc to bardzo fajna gra taka o podróżowania, podróżowaniu. Również gra może być dla osób, które są zapalonymi podróżnikami. Mamy takie osoby w rodzinie i chcemy sprawić im jakiś fajny prezent, a mi się wydaje, że na pewno mają już mnóstwo rzeczy e, związanych z podróżą, ale myślę, że planszówki takiej nie mają i myślę, że kiedy dostaną taką planszówkę i będą sobie orozgrywali, będą mogli również wracać pamięcią, jeżeli na przykład odwiedzili e, właśnie takie miejsce naprawdę w prawdziwym życiu. Także naprawdę fajnie wykonana gra również, pięknie zilustrowana, z prostymi zasadami. Też mogę ją Wam serdecznie polecić. Kolejną grą, którą mógłbym Wam polecić, jest to gra, która wprowadza graczy fajną, ciekawą mechanikę, która jest bardzo znana w wielu, wielu grach. Jest to gra e, Mycelia, gra, która jest to grą o budowaniu talii, e, mechaniką deck buildingu. Gracze e, wcielają się w przywódcę e, bardzo magicznych stworzeń, a dokładnie grzybków e, przeróżnej maści. No i naszym zadaniem będzie dostarczanie magicznej kropli rosy do świątyni życia. Każdy z graczy będzie posiadał swoją planszę. Na tej planszy będą porozrzucane e, krople rosy i naszym zadaniem za pomocą kart, które mają przeróżne e, funkcje przesuwania tych kropel, usuwania ich, pozbycia się tych kropel jak najszybciej ze swojej planszetki. Czyli tutaj również mamy zasady, kto pierwszy, ten lepszy wygra grę. Gra również jest pięknie zilustrowana, wprowadza, tak jak mówię Was, do mechaniki deck buildingu.
z bardzo prostymi zasadami. Gracze dobierają trzy karty i muszą te trzy karty użyć i muszą odpowiednio je wykombinować, w jaki sposób zagrać, żeby uzyskać jak najlepszy efekt. Mamy fajną, efektowną świątynię w trzy D, więc ona robi również efekt. Zasady również są, są bardzo przystępne, nie są skomplikowane, ale wprowadzają tutaj troszeczkę gracza do większego wysiłku już umysłowego, gdzie gracz musi pokombinować, jak to wszystko poprzesuwać, ale nie jest to aż tak ciężkie, żeby było aż tak trudne, żeby odrzucić. Gra jest od dziewiątego roku życia, więc widzicie, tutaj naprawdę mogą młode osoby sobie zacząć w tę grę grać, a naprawdę może się spodobać wszystkim. Również jest pięknie wykonana, więc to też mogę Wam serdecznie polecić. Kolejnym tytułem, który chciałbym Wam polecić, jeżeli chodzi o gry takie wprowadzające, które można polecić również rodzinom, jest to gra Hutan. Hutan, bardzo kolorowa gra, gdzie gracze mamy, mamy mnóstwo, mnóstwo kolorowych kwiatów, gracze sadzą te kwiaty, gracze sadzą drzewa, przyciągają zwierzątka, gra przenoszą się właśnie do Indonezji, żeby tworzyć jak najlepsze rezerwaty dla swoich zwierząt. Również tu są bardzo proste zasady. Gracz pozyskuje sobie kwiaty, sadzi je, oczywiście zachowując zasadę, że każdy kwiat, który weźmie, musi być położony jeden obok drugiego. Stara się to w taki sposób rozmieszczać, żeby zapełniać obszary na swojej planszetce. E, dzięki temu, że zasadzi kwiaty, wyrosną zaraz tam drzewa, jeżeli drzewa zapełnią obszar, przyciągnie zwierzę. Więc jest tutaj sporo kombinowania, ale te zasady naprawdę są przyjemnie, wygląda to wszystko naprawdę bardzo fajnie, te drzewa są w trzy D, więc kiedy ten las nam tutaj rośnie na naszej planszy, wygląda to naprawdę okazale i miłe dla oka. Gra jest od ósmego roku życia, więc również tutaj dla tych młodszych graczy spisze się bardzo fajnie. Gra trwa tak do czterdziestu pięciu minut, więc też jest bardzo szybciutkim tytułem, więc tutaj też mogę Wam to bardzo polecić. Przesympatyczny tytuł do zabawy w gronie rodzinnym. Ostatnim tytułem, który jest do polecenia moim zdaniem, który też w tym roku został wydany, jest to gra Nowa Ziemia. Nowa Ziemia jest to gra, która jest wydana przez wydawnictwo Nasza Księgarnia i stworzona przez bardzo znanego autora. Zapewne osoby, które nie grają w planszówki, mogą nie znać go, ale zapewniam Wam, że jest to jeden z cenionych autorów, Reiner Knizia, który stworzył naprawdę masę, masę świetnych planszówek i tą grą jest też Nowa Ziemia. Nowa Ziemia to gra, w której gracze przenoszą się na północ do Irlandii, Szkocji, gdzie będą starali się zajmować poszczególne pola, zagrywając swoje żetony, tworząc grupy żetonów, żeby zdobywać punkty, zajmować miasta, starać się kontrolować zamki, zdobywać misje, które będą mogli wykonywać na koniec gry, starać się oczywiście je realizować.
starać się blokować innych graczy. Naprawdę bardzo, bardzo przystępna gra, jeżeli chodzi o zasady. Zasady są naprawdę na krzyż. Dobierz żeton, dołóż żeton i zdobądź punkty. Jest troszeczkę do pokombinowania. Też mamy tutaj wariant drugi. Pierwszy Szkocja jest taki łatwiejszy. Irlandia z kolei jest bardziej troszeczkę z dodatkowymi zasadami, więc tutaj też możemy sobie dostosować nasz poziom trudności do, do gry. Gra jest od dziesiątego roku życia, od dwóch do czterech graczy, maks sześćdziesiąt minut rozgrywki. Myślę, że też to gra wygląda bardzo ładnie, bardzo sympatycznie, łatwa w nauce i dająca sporo, sporo fajnej satysfakcji. Także tak to się tutaj prezentuje. No i na koniec tak chciałbym tego materiału pokazać Wam takie trzy rozluźniające gry, czyli takie imprezowe, troszeczkę szalone gry. I pierwsza z nich jest to gra o śmiesznej nazwie Gluty. Gluty jest to po prostu szał u nas w domu. Kto nie przyjdzie, to gramy w gluty. Dzieciaki grają w gluty, znajome dzieci, dzieci grają w gluty. Gra, w której gracze muszą losować karty z kupeczki, starać się zbierać jak najlepsze karty punktowe. Będą podbierane te karty od innych graczy, ale musimy też uważać, żeby za bardzo się tutaj nie być chytrym, za dużo tych kart nie wziąć, bo po prostu możemy zostać z niczym. Bardzo sympatyczna, szybka, trwająca do dwudziestu minut gra do, od szóstego roku życia dla dwóch do sześciu osób, także świetny, niedrogi tytuł, jeżeli chodzi o gry planszowe. Kolejny tytuł, który moim zdaniem zawsze będę polecał, który zawsze u mnie będzie w domu i, i uważam, że jest to jedna z lepszych gier logiczno-zręcznościowych. Uwaga, tylko sięgnę po nią. Jest to gra Ubongo. Ubongo, które moim zdaniem jest niezniszczalne. Jeżeli lubicie lub znacie osoby, które lubią logiczne łamigłówki, to jak najbardziej ta gra jest dla nich. Gra, która mm, polega na tym o układaniu różnych klocków w kształcie Tetrisa, zapełniając, starać się zapełnić odpowiednie pole gry i zrobić to oczywiście jak najszybciej. W wersji Ubongo mamy naprawdę bardzo dużo w tej chwili na rynku. Mamy Shimo, Lines, trzy D, Extreme. Naprawdę jest tego masa do wyboru, do koloru. Możemy sobie dobrać odpowiednią rodzaj do naszych upodobań. Naprawdę świetna gra. Ja ją bardzo polecam, jeżeli lubimy takie właśnie logiczne układanki na czas, jak najbardziej. No i takim ostatnim tytułem na moją polecajkę będzie to gra Słowna. Gra, jeżeli lubicie gry słowne, chcecie jakąś grę fajną słowną, no to mogę Wam polecić grę Słowo Daję. Gra Słowo Daję, jak sama nazwa mówi, jest to gra o tworzeniu słów. Gra, która polega na tym, że gracze co rundę mają do trzy kategorie i dwie litery. I muszą do tych kategorii wymyślić jakieś słowo zaczynające się na jeden z tych dwóch liter. Nie jest, wydaje się to bardzo proste, niemniej jednak gracze muszą myśleć również, jakie te słowa użyć. Albo musimy stworzyć takie słowo, które będzie wyjątkowe, na, na taką literę, którą mamy wrażenie, że inni gracze nie wymyślą i będzie one wyjątkowe i zdobędziemy za to sześć punktów. Ewentualnie takie słowo, które wiemy, że inni gracze je, te słowo mogą mieć. Dzięki temu też dostajemy e, pięć punktów. Albo po prostu szybciutko, jak najszybciej wymyślić bardzo proste słowa e, i powiedzieć stop, żeby inni gracze nie zdobyli, nie zdążyli stworzyć tych słów i zdobyć po prostu sobie mało punktów, ale stworzyć tak, żeby inni gracze nie zdobyli. Także słowna gra z fajnym kombinowaniem, e, bardzo prosta, też bardzo szybciutka e, gra, e, tak do dwudziestu minut, od trzech do sześciu osób, od ósmego roku życia, więc też jeżeli szukacie jakiejś takiej fajnej gry słownej, e, niebanalnej, z ciekawym e, tematem, e, to jak najbardziej tutaj Słowo Daję mogę Wam polecić. Także tak wygląda e, moja tak jakby polecajka, prezentownia e, dla osób, które chcą wejść w gry planszowe, chcą dać jakiś prezent, coś innego niż tylko jakieś podstawowe rzeczy, ale to może być gra planszowa. A może to być dla Was też polecajka, jeżeli szukacie jakiejś właśnie gry planszowej dla siebie, na prezent, czy nie tylko, ale nie wiecie co wybrać, a jesteście początkującymi graczami, to właśnie to materiał był dla Was. Więc nic więcej nie mogę dodać. Tak wyglądała moja lista. Ja Wam mogę życzyć na te święta wszystkiego dobrego, wesołych świąt i żeby oczywiście pod choinką znalazł się dla Was upragniony prezent. Także dziękuję Wam serdecznie. No i żegnam Wam się z Wami teraz. Zapraszam Was oczywiście na mój kanał, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No i widzimy się oczywiście w kolejnym materiale. Cześć!